Czas zamknąć pomidory w deserze, więc zróbmy dziś czekoladowe muffiny z pomidorowym dżemem. Zatem dwa przepisy. Przepis na dżem i przepis na muffiny. Kilogram pomidorów, ja użyłem malinowych, sparzam, gwałtownie schładzam, obieram, kroję na drobniejsze kawałki, ale nie za drobno i usuwam najtwardszą część pomidora, czyli zieloną, stwardniałą dupkę. Tak przygotowane pomidory przerzucam do garnka, włączam grzanie i gdy zaczną puszczać sok, dodaję sok z połowy cytryny, trzysta gram cukru i opakowanie pektyny, obojętnie jakiej, takiej trzy do jednego, żeby zżelowało ładnie. Gotuję pięć minut zgodnie z instrukcją z pektyny i tak przygotowaną masę pomidorową wzbogacam jeszcze o łyżkę sambal olku, żeby nadać jej pazura. Przekładam do wyparzonych czystych słoików, zakręcam, pasteryzuję dziesięć minut od zagotowania po prostu w garnku z wodą. Taki pikantny dżem pomidorowy po wystudzeniu i zastygnięciu doskonale sprawdzi się jako coś do tostów, jako fajny dodatek do szynek, wędlin czy serów, ale również do muffinów, więc drugi przepis: czekoladowe muffiny z dżemem pomidorowym. Ciasto na muffiny możesz mieszać po prostu łyżką, ale nic mu się nie stanie, jeżeli zrobisz to w robocie kuchennym i ja zrobię to w robocie. Mokre składniki to cztery jajka, pół szklanki oleju, trzy czwarte szklanki mleka. Miksuję na gładką, jednolitą masę. Do tego dodaję, dodaję suche składniki: dwie szklanki mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzy czubate łyżki kakao i pół szklanki cukru. To mieszam na najwolniejszych obrotach dosłownie przez minutę. Ciasto przekładam do papilotów. Daję mniej więcej połowę porcji ciasta do każdego papilota. Na to wykładam łyżkę dżemu pomidorowego, taką solidną łyżkę pikantnego dżemu pomidorowego. Przykrywam resztą ciasta. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Po tym czasie powinny być już upieczone. Możesz posypać cukrem pudrem, nie musisz. Takie są po prostu idealne, doskonałe. Jeżeli nie lubisz pikanterii, daj inny dżem, ale te muffiny czekoladowe z dżemem pomidorowym są mięciutkie, aksamitne, a dżem nadaje im delikatnego, fajnego charakteru. Zatem smacznego!